Tam. No trochę wieje, ale może się uda nagrać yy, filmik. Więc tak, rura po prawej stronie to jest rura wodna, rura po lewej stronie yy, rura do kabla głównego, do zasilania do domu, która idzie do środeczka i do boku. Bednarki przyczepione wszystkie. Mam raz, dwa. Więc tak mam tak, bednarka jedna jest tutaj, kolejna jest w tym rogu, kolejna jest tam, w tamtym rogu, gdzie ta butelka, kolejna jest w tym rogu i kolejna jest tutaj. To jest do odgromówki, no i do szyny wyrównawczej jest tutaj pomiędzy tymi dwoma niebieskimi rurami. Jedna z tych to jest zasilanie główne, druga to będzie zasilanie z, z zewnątrz, z paneli fotowoltaicznych. Mam nadzieję, że jest wystarczająco duża rura. Jest siedemdziesiątka piątka położona z pilotem, także jest nadzieja, że się uda wciągnąć przewody. Druga rura to jest rura, która będzie szła do wody na zewnątrz, na jakiś tam ogród. Jest tu zapiankowane wszystko. Także teraz tylko izolacja na zewnątrz. Więc tak, jedna rura to jest rura, która jest tak, ta najkrótsza, pięćdziesiątka, to jest do odpływu z pompy ciepła, ta dłuższa też pięćdziesiątka, tędy będą przychodziły przewody, zasilanie i te dwie, to są siedemdziesiątki piątki, to będą do pompy ciepła, czyli do, jak to się nazywa tam, do monoblokowej pompy ciepła, czyli one przechodzą w ten sposób i wychodzą do góry. Także tutaj mam nadzieję, że to się wszystko uda przepchać. No jest to, myślę, wykonalne. Wszędzie są zostawione piloty w razie czego do przeciągnięcia. Także tutaj mamy te rury, o których mówiłem. To jest tak, tędy przyjdzie zasilanie z fotowoltaiki, bednarka do szyny wyrównawczej, no i rura do zasilania głównego. Więc to jest ta rura do zasilania głównego. Ta rura to jest rura główna do wody. To jest też w warocie wrzuciłem, tak żeby to było bezpieczniejsze moim zdaniem. No i ona przechodzi tędy na przejście i mamy tutaj do góry rurę do główną do wody. No a tutaj mamy rury, które są przygotowane.
Pod jakieś tam brama, oświetlenie, takie rzeczy, może domofon. Także jest to zostawione. Dwie sztuki. W razie czego w jednym damy teleinformatyczne przewody, nie przewody, no przewody, a drugą damy prądowe. Także jest zostawione tutaj. Dlaczego w tym miejscu? Tak mi pasowało w tym miejscu zostawić. To jest specjalne pomieszczenie, w którym będę łączył sobie telefon. Także teraz tylko zostało wewnątrz izolacji przeciwwilgociowej. W tym pomieszczeniu, w tym pomieszczeniu, w tym pomieszczeniu. No i tutaj mamy to całe pomieszczenie na izolację, do izolacji przeciwwilgociowej, druga warstwa. No i z zewnątrz, ale z zewnątrz to jak mówiłem, będzie inna izolacja. Także powoli do przodu. No i styropian zamówiony. E P S sto pięćdziesiąt na ocieplenie fundamentów na zewnątrz. Także jutro jakiś tam porządek się zrobi. Zgarniam ziemię w tych miejscach, gdzie można, gruz wybiorę stąd, bo się przyda pod garaż. Także no jestem zadowolony jak na razie. Także udało się to, co miało się udać dzisiaj. Dzięki.